Cześć kochani! Zapraszam Was dzisiaj na przegląd promocji do Action. Taniej w tym tygodniu kupicie bardzo dużo przydatnych rzeczy zarówno do ogrodu, jak i do domu. Pamiętajcie, że te promocje są ważne tylko przez tydzień od środy ósmego maja do wtorku czternastego maja i jak zwykle no po tym czasie wracają do swoich normalnych cen. Będą między innymi pojemniki do organizacji, stroje kąpielowe, sukienki, bardzo polecana przez Was chemia i wiele innych. Przed nami naprawdę fajne promocje, dlatego nie przedłużam i lecimy. Pierwszą promocją, jaką chciałabym Wam pokazać, jest ten wiszący fotel, który sprawdzi Wam się zarówno w ogrodzie, jak i w domu. Jest on nazywany bocianim gniazdem. Ja akurat mam podobne w domu i powiem Wam, że no bardzo wygodnie się na nim siedzi, zwłaszcza jeśli kupicie do niego jeszcze jakąś poduszkę. Jest tu makramowa konstrukcja w takim delikatnym beżowym odcieniu. Świetny, jeśli lubicie styl boho lub po prostu chcecie wypocząć. W zestawie są dołączone haki, a fotel udźwignie sto dziesięć kilogramów. Bardzo Wam go polecę, zwłaszcza że na Allegro identyczne. Najtańsze kupicie od dziewięćdziesięciu złotych i kosztują nawet do dwustu złotych, a w tym tygodniu w Action zaledwie siedemdziesiąt pięć złotych, więc po co przepłacać? Taniej w tym tygodniu kupicie też zasłonę na drzwi, która jest wykonana z makramy. Zwrócę Waszą uwagę na ten piękny wzór u góry. Dzięki niej no, nadacie wnętrzom taki naturalny i z pewnością elegancki wygląd, a jednocześnie no, będzie to bariera dla much i owadów. Wykonana jest w stu procentach z poliestru z recyklingu i możecie tą kurtynę regulować na szerokość z osiemdziesięciu dziewięciu centymetrów aż do stu centymetrów, a na długość ma dwieście czterdzieści centymetrów i zapłaćcie teraz za nią niecałe trzydzieści złotych. Cieszę się, że w promocji są także te poduszki do siedzenia. Już wielokrotnie naprawdę słyszałam o nich w sklepie, że bardzo je chwalicie. Mają sześćdziesiąt centymetrów średnicy i z powodzeniem możecie ich używać na balkonach czy tarasach. Posiadają jeszcze wygodny uchwyt do przenoszenia i do wyboru są dwa wzory w ponadczasowym połączeniu bieli z czernią, a jeśli wolicie właśnie ożywić przestrzeń, to są jeszcze takie kolorowe z wesołym wzorem, no, które z pewnością wprawią Was w taki radosny nastrój. Zapłaćcie za nie teraz niecałe trzydzieści złotych. A jeśli chcecie, by w Waszych sypialniach łóżko zawsze wyglądało schludnie i stylowo, to możecie w tym tygodniu kupić taniej takie narzuty na łóżko. Ich wymiar to dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści centymetrów i są one, kochani, wykonane w stu procentach z poliestru, dostępne w naprawdę eleganckich wariantach. Nie dość, że mamy tu różne wzory, to jeszcze kilka takich ładnych, stonowanych kolorów, między innymi piękny beż, zielony i jeszcze taki kolor łososiowy. Jest to bardzo atrakcyjna obniżka, bo z sześćdziesięciu złotych zapłaćcie za nie teraz niecałe czterdzieści cztery złote.
I wasze ulubione świece w Action z taką no, stylową pokrywką z drewnianym knotem. Jeśli jeszcze ich nie mieliście, to ten knot wydaje taki przyjemny, trzeszczący dźwięk. Mamy cztery zapachy do wyboru. Jest to między innymi połączenie wanilii i kaszmiru, zapach drzewa sandałowego, połączenie bursztynu i szałwi i jeszcze połączenie brzoskwini i kwiatów wiśni. Zapłaćcie teraz za nie niecałe dziewiętnaście złotych. W promocji są jeszcze takie lampiony bambusowe. One, zobaczcie, w środku mają taki szklany pojemnik, w którym możecie ustawić świeczkę. Dzięki uchwytowi możecie je też zawiesić lub położyć na ziemi, jak wolicie. I wierzę, że no, wprowadzą Wam taki przytulny i miły nastrój, jak to lampiony. Do wyboru jest kolor bambusa i ponadczasowy biały, więc mam nadzieję, że wszędzie Wam będą pasować. Kupicie je za niecałe dwadzieścia trzy złote. Jest jeszcze taki zestaw trzech kwadratowych półek. No jeśli macie puste ściany, to z dodatkiem dekoracji z pewnością dzięki nim uzyskacie ciekawy efekt. Zapłacicie za nie niecałe trzydzieści cztery złote. Kochani, pewnie zauważyliście już trochę zmienioną formę tego przeglądu. Jak widzicie, no przy produktach nie ma dziś u mnie cen, nie zostały dostarczone w całym mieście. Jest jakiś problem, wiadomo, różnie to bywa, no niczyja wina, musimy sobie jakoś poradzić, dlatego w całym przeglądzie, tak wyjątkowo, ceny będą dziś w lewym dolnym rogu. Mam nadzieję, że ten no jeden raz nie będzie to dla Was niekomfortowe. Z góry musicie mi to wybaczyć. Bardzo Wam dziękuję za wyrozumiałość. To tak tylko tytułem wyjaśnienia. To lecimy dalej z przeglądem. Z oświetlenia na promocji pojawiły się te lampki. Idealne będą na kemping, działają do czterech godzin i są ładowane kablem U S B. Bardzo ciekawą opcją jest tu z pewnością fakt, że świecą w trzech kolorach, światłem ciepłym, takim ciepłym białym i całkowicie białym. Możecie je też zawiesić, dzięki czemu świetnie nadadzą się właśnie jako źródło światła, na przykład pod namiot. Do wyboru jest kolor niebieski, czarny i zielony i zapłacicie teraz za nie niecałe dziesięć złotych. A tu już nowość, którą od razu kupicie taniej. Piękne lampy w takim wyjątkowo industrialnym stylu są, zobaczcie, zasilane energią słoneczną i zawieście je za pomocą haczyka. Zobaczcie na wizualizacji, no jak pięknie się prezentują zaświecone. Wygląda to bardzo efektownie. Myślę, że odmienią wasze balkony czy ogrody. Do wyboru mamy jeszcze dwa warianty, zobaczcie, i kupicie je za niecałe czternaście złotych. Z oświetlenia taniej w tym tygodniu kupicie też lampiony solarne, które włączą się automatycznie po zmroku. Świecą ciepłym, białym światłem, a ich średnica to dwadzieścia pięć centymetrów, także całkiem sporo. Zawsze uważałam, że takie lampiony naprawdę robią świetny efekt. I do wyboru jest kolor niebieski. Tu jeszcze macie żółty. Nie wiem jak wy, ale ja sobie od razu wyobrażam z nim jakąś altankę. No od razu będzie bardziej przytulnie. Jest jeszcze dostępny kolor czerwony i ten jasnozielony. W tym tygodniu kosztują teraz niecałe czternaście złotych.
Taniej kupicie też baterie marki Varta, są alkaiczne i w opakowaniu znajdziecie dziesięć sztuk, są tu trzy A lub dwa A i za opakowanie zapłacicie niecałe dziesięć złotych. A tu już zestaw do padla plażowego. W środku znajdziecie dwie rakiety i piłkę, a całość jest jeszcze zamknięta w takiej no poręcznej torbie. Do wyboru są różne kolory i zamiast dwudziestu siedmiu złotych zapłacicie za nie teraz niecałe dwadzieścia. Dla najmłodszych pojawiły się jeszcze takie zestawy kreatywne. Dostępne są w różnych wariantach, takich popularnych między innymi z Paw Patrolem i one kosztują niecałe dziesięć złotych. Możecie też kupić takie teczki do zabawy. Dostępne są w kolorze niebieskim i zielonym i one kosztują niecałe dwadzieścia cztery złote. A kochani, jeśli lubicie robić zakupy w Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Więc żeby być na bieżąco i omijać przy okazji buble, zerknijcie na naszą grupę. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. A wracając do przeglądu, sporo pojawiło się w promocji przekąsek dla kotów i dla psów. Tu macie na przykład za niecałe piętnaście złotych takie większe paczki, a tu fajne smaczki na przykład podczas szkolenia, czy dobrze mieć je właśnie zawsze w sakiewce w kształcie kości. Są wzbogacone witaminą A, D trzy i witaminą E i tu macie dokładny ich skład. Zapłacicie za paczuszkę sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Pojawił się również bardzo ciekawy pojemnik do przechowywania pokarmu dla psów czy dla kotów, dla zwierząt. Ma ponad cztery litry pojemności i to, co jest w nim bardzo fajnego, to to otwieranie, bardzo praktyczne, można z łatwością przesypać od razu z tego pojemnika. Dostępny jest w kolorze czarnym albo przeźroczystym i tak dokładnie on wygląda. Jest bardzo wygodne otwieranie. Macie tu jeszcze taką praktyczną miarkę. Fajny, przydatny produkt za niecałe dwanaście złotych. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te pojemniki na klamerki. Słuchajcie, te koszyki są naprawdę niezwykle przydatne, zwłaszcza zerknijcie, można je z powodzeniem zawiesić na sznurek za pomocą tego haczyka. Dostępne są w kolorze czarnym, szarym i jeszcze z tego co pamiętam białym, u mnie niestety już ich nie ma. I w tym tygodniu są w naprawdę atrakcyjnej cenie, bo kosztują niecałe cztery złote. Tu jeszcze paczuszka czterdziestu sztuk drewnianych klipsów, moim zdaniem chyba najlepszych, bo one ani się nie łamią, nie pękają dosłownie w dłoniach i za nie zapłacicie w tym tygodniu niecałe cztery złote.
Pojawiły się także te pojemniki. Kiedyś podchodziłam do przeźroczystych pojemników dość sceptycznie, ale po czasie się do nich przekonałam i szczerze mówiąc kupuję teraz tylko te. Przede wszystkim mają ten plus, że wszystko w nich widać, więc nie musimy otwierać i szukać. Te mają siedemnaście litrów pojemności i dodatkowo jest jeszcze pokrywka, także są zamykane. I za nie zapłacicie niecałe trzynaście złotych i dostępne są jeszcze również w promocji dwa inne modele o mniejszej pojemności i za nie zapłacicie sześć złotych i pięćdziesiąt groszy i niecałe dziesięć złotych, także możecie sobie też wybrać rozmiar. I uwielbiana przez Was seria środków do sprzątania Blue Wonder. Chyba najczęściej polecanym przez Was na grupie jest ten środek z taką różową plakietką. Często piszecie, że jest to Wasz po prostu ulubiony środek do łazienki. Idealnie Wam się sprawdza do czyszczenia kabin, zlewów, że dzięki nim schodzi Wam cały kamień. I za wszystkie środki z tej serii w tym tygodniu zapłacicie teraz niecałe siedem złotych, więc myślę, że naprawdę warto się w nie zaopatrzyć, a jeśli nie mieliście z nimi styczności, to po prostu je wypróbować. Mamy jeszcze taki uniwersalny środek do czyszczenia na przykład kuchni czy zlewów. On ma niebieską plakietkę. A z kolei o tym środku na naszej grupie facebookowej piszecie, że świetnie Wam się sprawdza na przykład w kuchni, bo jest dedykowany do odtłuszczania i idealnie doczyszcza Wam zlewy w kuchni. Ogólnie jest do usuwania osadów czy odtłuszczania grilla, ale też używacie go do fug i świetnie sobie z nim radzi. On również kosztuje niecałe siedem złotych. Tu jeszcze w stu procentach naturalne środki Blue Wonder, między innymi działające na kamień albo uniwersalne środki. Myślę, że naprawdę całą serię warto wypróbować, zwłaszcza ze względu właśnie teraz na jej niską cenę. I powiem Wam szczerze, że lubię takie niedrogie rzeczy z Action, które no ułatwiają nam życie lub po prostu są świetne na co dzień. Mamy tu na przykład też zestaw dwóch zapachów do koszy, które naklejacie na pokrywę od wewnątrz i producent obiecuje tu, że działają do trzydziestu dni. Do wyboru mamy dwa zapachy. Zielone opakowanie to połączenie zapachu cytrusowego z trawą cytrynową. Kiedy weszły do sklepu, stwierdziłam, że wypróbuję, bo naprawdę już cena bez nawet promocji była stosunkowo niska i powiem Wam szczerze, że naprawdę to działa. Nie wiem, czy czułam zapach przez trzydzieści dni, ale naprawdę długo i długo eliminował też ten przykry zapach z kosza. A w kolorze czerwonym natomiast mamy kompozycję o zapachu wybuchu jagód. Myślę, że to jest też dość wygodna forma, jeśli chcecie pozbyć się przykrego zapachu, bo wystarczy to tylko przykleić. Za tą cenę naprawdę warto, bo za opakowanie zapłacicie zaledwie trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. I również podobny produkt, choć trochę inaczej się go używa. Tu mamy, kochani, opakowanie z odświeżaczem na śmieci w formie takiego proszku. Oj, był na niego boom swojego czasu.
I wsypujecie ten proszek do kosza i po Waszych opiniach również się na niego skusiłam i też Wam polecę, bo spełnia swoje zadanie, a wypróbowane na pieluszkach także wcale nie miał łatwo. Jest dostępny w kilku zapachach za osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, naprawdę polecam Wam go wypróbować. W tym tygodniu taniej też kupicie farby. Jest to takie połączenie dwa w jednym, jest jakby podkład i wykończenie. Jest to farba akrylowa na bazie wody, więc ma słaby zapach i szybko schnie. Dedykowana jest do wnętrz i mamy tu różne warianty, na przykład kolor szary, czarny czy biały. I za wszystkie w tym tygodniu zapłacicie teraz niecałe dwadzieścia pięć złotych. I podczas malowania może Wam się przydać jeszcze taka taśma maskująca, łatwo się ją usuwa i jest trwała do czternastu dni. Jest długa na dwadzieścia pięć metrów i szerokość to dwadzieścia pięć milimetrów za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A tu już mamy wieszaki, komplet dziesięciu sztuk. One są jakby takie aksamitne w kolorze czarnym. No jeśli macie w szafach różne wzory, różne warianty, to myślę, że może warto ładnie sobie to zorganizować i właśnie kupić sobie do wszystkich ubrań jednolite wieszaki i za taki zestaw zapłacicie niecałe dziewięć złotych. A teraz zerknijmy, co w promocji jest z działu kosmetycznego. Możecie już kupić olejki, na przykład rycynowy czy olej arganowy sto pięćdziesiąt mililitrów za niecałe jedenaście złotych. Olejek arganowy jest o pojemności stu mililitrów i świetnie działa między innymi na włosy, na skórę, jest naprawdę uniwersalny. Dostępne są również taniej dezodoranty marki Nivea, wszystkie za osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Polecam Wam również takie ręczniki w formie turbanu, świetne, jeśli używacie na przykład różnych masek, które musicie podtrzymać na włosach, dodatkowo z czepkiem, za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A tu jeszcze szczotki, no jakby takiego typu Tangle Teezer za niecałe pięć złotych. Są różne warianty do wyboru. Tusz do rzęs marki Max and More za pięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy oraz takie zalotki dostępne są w różnych kolorach, między innymi różowym i zielonym i szarym za niecałe cztery złote. W promocji kupicie też końcówki do szczoteczki elektrycznej marki Oral-B. Tu tylko przypomnę, że na półkach, jak widzicie, jest tylko taki kartonik, a całość jest do odebrania przy kasie. Za dwie sztuki zapłacicie teraz niecałe dwadzieścia sześć złotych. I tej samej marki Oral-B kupicie też taki zestaw trzech szczoteczek do zębów, tak dla całej rodziny, za niecałe siedem złotych.
A teraz pokażę Wam, co ciekawego w promocji znalazło się z odzieży. Kupicie na przykład takie chłopięce shorty kąpielowe, wykonane w stu procentach z poliestru i do wyboru, zobaczcie, są naprawdę różne takie kolorowe, intensywne wzory, dostępne w rozmiarach od dziewięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu dwóch i kupicie je za niecałe osiemnaście złotych. Dla dziewczynek w rozmiarach od stu dwudziestu dwóch do stu pięćdziesięciu dwóch centymetrów również są dostępne takie stroje kąpielowe, mają bardzo ładne detale w postaci takich falbanek, również za niecałe osiemnaście złotych. Dla pań dostępne są takie stroje kąpielowe, do wyboru na przykład te jednoczęściowe. Kupicie je w rozmiarze od M do X L. Mamy tu również sporo wariantów kolorystycznych do wyboru i te wzory bardzo ładne, takie eleganckie. Tu na przykład jeszcze taki stylowy czarny strój jednoczęściowy. Myślę, że warto taki mieć w szafie i je kupicie za niecałe trzydzieści pięć złotych. W tej samej cenie możecie kupić, moje drogie panie, również za niecałe trzydzieści pięć złotych. Takie stroje bikini są dostępne w rozmiarze od M do X L i również są w kilku wariantach kolorystycznych. A tu jeszcze te stroje kąpielowe już z takimi bardziej zabudowanymi dołami, zobaczcie. No również są bardzo ciekawe, na przykład z taką klamrą. Występują w rozmiarze od M do X L za niecałe dwadzieścia sześć złotych. Panie mogą jeszcze kupić takie spodnie z prostymi nogawkami. Wykonane są z poliestru i dostępne w rozmiarze od S do X L. One posiadają taką elastyczną tasiemkę w talii i są niezwykle leciutkie, dostępne w kilku wariantach, w kilku wzorach za niecałe dwadzieścia dwa złote. Z odzieży są bardzo ładne sukienki. To jest taki kopertowy model ze sznurkiem w pasie. Wielka szkoda, bo są wykonane z poliestru. Szkoda, bo no, mają naprawdę ładne wzory i krój. Dół posiada jeszcze falbanki, a dostępne rozmiary to od S do X L. Zapłacicie za nie zamiast czterdzieści pięć złotych, niecałe trzydzieści pięć. I już ostatnie, krótkie spodenki dla pań. One są z kolei wykonane w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z wiskozy i w pięciu procentach z elastanu. Dostępne rozmiary to od S do X L i do wyboru, jak widzicie, są różne wzory. No, bardzo się też fajnie prezentują. Mamy tu jeszcze na przykład wzór z panterką, jeśli ktoś woli. Naprawdę plus za skład.
Shorty dla panów dostępne w rozmiarze od M do X X L. Wykonane są w stu procentach z poliestru i one są dostępne w różnych kolorach i nadrukach. U mnie niestety został tylko jeden wzór za niecałe dwadzieścia dwa złote. I w promocji kupicie też skarpetki pakowane po sześć par. Dostępne rozmiary to od trzydzieści pięć do czterdzieści sześć. Są w kolorze białym albo jeszcze czarnym za niecałe dziewięć złotych. A z obuwia kupicie jeszcze takie klapki dostępne w rozmiarach od trzydzieści siedem do czterdzieści. Jest to taka imitacja skóry w ładnych, takich stonowanych kolorach. No więc myślę, że świetnie uzupełnią Wasze letnie stylizacje. Dostępne są w kilku wariantach, jak widzicie, za niecałe dwadzieścia dwa złote. A z działu kreatywnego na promocji znalazły się te farby akrylowe. Szybko schną, a po wyschnięciu są wodoodporne. Nadają się praktycznie do każdej powierzchni, do płótna, papieru, drewna, metalu czy tkaniny. Kosztują niecałe osiem złotych i dostępne są, jak widzieliście, w kilku kolorach. Tu jest jeszcze zestaw akwareli. W środku znajdziecie dwadzieścia podwójnych markerów wodnych, dwadzieścia dwie kredki akwarelowe, sześć farb akwarelowych, jeden pędzel akwarelowy i jedną tackę dekoracyjną. Jego cena to niecałe trzydzieści pięć złotych. Następnie mamy jeszcze takie płótno w kształcie serca za sześć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. I jeszcze coś dla łasuchów, są lizaki za trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy, a fani Milki mogą się już skusić na tańsze wafelki z kremem kakaowym oblany białą czekoladą alpejską. Za opakowanie sześciu sztuk zapłacicie osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu jeszcze czekoladki w kształcie chipsów za osiem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Dostępne są różne warianty smakowe. A dla tych, którzy lubią baton Twix, w promocji są te mini batoniki. No myślę, że będą idealne na przykład na poczęstunek. W środku znajdziecie dziesięć sztuk za osiem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Dla łasuchów, które lubią żelki Haribo, również jest świetna promocja. Za paczkę zapłacicie niecałe dziesięć złotych. I kochani, na dziś to już wszystko. Proszę, napiszcie w komentarzach, że taka forma z cenami naprawdę była dla Was do wytrzymania. I jeszcze raz Was bardzo przepraszam za taką formę. Mam nadzieję, że coś tam dla siebie wypatrzyliście. I ja z całego serca Was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Pa!